Bardzo serdecznie witam wszystkich dzisiejszego wieczoru. Tak się zastanawiałem, czy powitać Państwa na koncercie muzycznym, czy wieczorze poetycko-muzycznym, jakby bardziej tutaj pasowało, ale stwierdziłem, że poezja i muzyka należy do świata leżącego ponad nami. Jest to sztuka, która jedna i druga posiada język uniwersalny. W przypadku muzyki trafia tak samo do wszystkich narodowości bez względu, jakim językiem operują. W przypadku poezji wymagane by było tłumaczenie, ale emocje potrafi wywołać takie same. Obie sztuki posiadają rytm, interpretację, różne inne określenia, które się przenikają. Myślę, że każdy z nas i każdy z Państwa powinien odebrać tutaj indywidualnie coś dla siebie. Poproszę Panią Bożenkę Szumską, która poprowadzi ten koncert. Dziękuję.
Proszę Państwa, ja chciałam tylko powiedzieć, że rok 2021 został ogłoszony przez uchwałę Sejmu Rzeczpospolitej Polskiej rokiem Krzysztofa Kamila Baczyńskiego, Stanisława Lema, Cypriana Kamila Norwida, Tadeusza Różewicza oraz Karola Stefana Wyszyńskiego. Dzisiejszy wieczór jest poświęcony poezji Krzysztofowi Kamilowi Baczyńskiemu przy towarzyszącej muzyce klasycznej w wykonaniu naszych absolwentów. Bardzo promujemy naszych absolwentów, żeby się pokazywali, żeby ten związek ze szkołą był cały czas. Nie będę zabierać dużo czasu, bo najważniejsza jest poezja i muzyka. Chciałabym, żeby ten koncert zamykał się w taką jedną całość, nieprzerywaną, a później podziękujemy Państwu.
Wolność. Przebudź się. Jesteś wolny. Choćbyś jak w ziemi duch szedł dołem dookolny, przebudź się. Jesteś wolny, zbudź tylko słuch. Otworzysz bramy gwarne i łuki triumfalne muzyki, która w chmury trwa dymami pożarów z dołu do góry. Otwórz oczy. To jesteś tryskającym powietrzem zdrój żywy.
Żeś przez ciało przykuty i żeś ciała upływem, żyj w wietrze. Albo cheruba nazwij i uczyń mocą nazwy, i uczyń z niedojrzanych wrzące sokiem obrazy, i rzeknij, niech się stanę w nich, albo niech się staną. Wtedy ślęką wygnany, burzą cichym przyjaciel snu w srebrnym majestacie. A jeśli nie uwierzysz, żeś wolny, bo cię skuto, będziesz się krokiem mierzył i będziesz ludzkie dłuto, i będziesz w dłoń unięty przez czas, przez czas przeklęty. Bo tym, co w nim przystają, otworzy chwilę, zgasi i nim sen rozpoznają i nim opłaczą ciało, przykuci martwą chwałą, miną. Zostanie wolny, tworzeniem dokolny.